Świat transurfingu rzeczywistości Vadima Zelanda. Opieramy się na streszczenia pierwszych sześciu rozdziałów tomu pierwszego. Nasz cel? Spróbować zrozumieć, jak według tej koncepcji można, no wiesz, świadomie nawigować przez życie, wybierać te ścieżki, których chcemy.
Dokładnie.
Przyjrzymy się takim pojęciom jak wahadła, nadmierne potencjały i nurt wariantów. Brzmi intrygująco, prawda?
Oj, zdecydowanie. Transurfing rzeczywiście proponuje taki specyficzny model zarządzania rzeczywistością. Kładzie bardzo silny nacisk na moc myśli, na to, co myśli mogą kreować i na ideę istnienia nieskończonej przestrzeni, no, wszystkich możliwych scenariuszy. Naszym zadaniem będzie no, wydobyć esencję z tych streszczeń. Rzucić trochę światła na mechanizmy, które Zeland opisuje jako, powiedzmy, kluczowe dla kształtowania